Go Buster!
Autobus tata i Buster przyjechali dziś nad rzekę. Ciekawe, co będą tu robić. O, łódki! Będzie super! Buster chce popłynąć łódką, ale chwileczkę, nie tak szybko. Autobus tata chce mu najpierw pokazać sposób wiązania mocnego węzła, którym zabezpiecza się łódkę przed odpłynięciem. Autobus tata zawiązał ciasny węzeł. Kolej na Bustera. Oje, trochę mu nie wyszło. Nie przejmuj się, Busterze. Wiązanie mocnych węzłów to trudne zadanie. Autobus tata chce jeszcze raz pokazać Busterowi sposób wiązania węzła, ale Buster niezbyt się tym interesuje. Łódka jest tak blisko, a tata całą uwagę skupił na wiązaniu węzła. Buster rusza! To jest dużo lepsza zabawa! O nie, łódka nie była przymocowana do pomostu. Nurt rzeki znosi Bustera coraz dalej. Buster próbuje sterować łódką, ale jego wysiłek jest na nic. Autobus tata rusza na ratunek. O, ta łódka przecieka. Tata musi znaleźć inny sposób. Buster dryfuje coraz dalej w dół rzeki. Autobusie tato, ostrożnie! Co Buster teraz zrobi? O, tam jest most! Buster próbuje się zaczepić. Uff. O nie, słupek się oderwał. Autobus tata prawie go miał. Uważaj! O, Buster zbliża się do głazów. Na szczęście do manewrowania może użyć drewnianego słupka. To działa! Dobry pomysł, Busterze. O nie, słupek się złamał. A przed Busterem jest wodospad. Na co wskazuje tata? Lina! Idealnie. Wodospad jest coraz bliżej. Dasz radę. Dalej, Busterze. Niezły rzut. Autobus tata ciągnie Bustera w stronę brzegu. Prawie się udało. Jeszcze troszeczkę. Uff, jak dobrze znów mieć grunt pod kołami. Buster i tata łowią teraz ryby. To znacznie bardziej odprężające zajęcie.